Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj spróbujemy sobie opracować kolejny egzamin. Będzie to egzamin, który pojawił się na egzaminie 21 sierpnia 2024 roku i będzie to egzamin z zakresu pierwszego. Na tym egzaminie pojawiły się następujące pytania. Zaczniemy sobie od pytania pierwszego. Inwentaryzacja sieci uzbrojenia terenu, zasady przy pomiarze, dokładność pomiaru rzędnych sieci, jak postępujemy w przypadku inwentaryzacji i stwierdzenia niezgodności z planem zagospodarowania. No to jest to jedno z takich typowych pytań. Często ono się właśnie na egzaminie z pierwszego zakresu pojawia. I tutaj mamy rozporządzenie w sprawie standardów. Paragraf 19.1. Przedmiotem geodezyjnego pomiaru wysokościowego są elementy szczegółów terenowych oraz pikiety. Punkt 2. W przypadku naziemnych szczegółów terenowych przedmiotem geodezyjnego pomiaru wysokościowego są przekroje poprzeczne ulic i dróg urządzonych. To nas nie dotyczy w tym pytaniu. I dwa elementy naziemne podziemnego uzbrojenia terenu. I tutaj punkt trzeci, ważny w tym pytaniu. W przypadku podziemnych szczegółów terenowych przedmiotem geodezyjnego pomiaru wysokościowego są dostępne do pomiaru dna studzienek i komór kanalizacyjnych, dna wlotów i wylotów przewodów kanalizacyjnych, osie pozostałych przewodów rurowych niewymienionych w punktach 1 i 2, a także górne powierzchnie rur ochronnych lub obudów ochronnych tych przewodów, górne krawędzie powłok kabli lub wierzchy rur ochronnych tych kabli, górne powierzchnie i dna kanałów, komór, studni sieci uzbrojenia terenu innych niż kanalizacyjne i załamania pionowe i poziome osi przewodów sieci uzbrojenia terenu, a także górnych powierzchni rur ochronnych lub obudów ochronnych tych przewodów. Następnie mamy paragraf 20 dotyczący właśnie dokładności pomiarów wysokościowych. Geodezyjny pomiar wysokościowy wykonuje się w sposób zapewniający określenie wysokości szczegółu terenowego względem punktów wysokościowej osnowy geodezyjnej lub pomiarowej z dokładnością nie mniejszą niż 2 cm dla przewodów i urządzeń kanalizacyjnych, o których mowa w paragrafie 19 ustęp 3 punkt 1 i 2. To są dna studzienek i komór kanalizacyjnych oraz dna wlotów i wylotów przewodów kanalizacyjnych. Tutaj musimy zapewnić dokładność 2 cm przy pomiarze wysokościowym. I później mamy 5 cm. Taką dokładność musimy zapewnić dla obiektów budowlanych i urządzeń budowlanych oraz pikiet markowanych w terenie. No i 10 cm dla budowli ziemnych elastycznych lub pomierzonych elektromagnetycznie podziemnych obiektów sieci uzbrojenia terenu oraz pikiet niemarkowanych w terenie. Tutaj jeszcze ważna informacja z prawa budowlanego, artykuł 43, punkt 3. Obiekty lub elementy obiektów budowlanych ulegających zakryciu wymagają inwentaryzacji, o której mowa w ustępie 1, podlegają inwentaryzacji przed ich zakryciem. No więc tu chodzi o to, że musimy takie elementy uzbrojenia terenu mierzyć w wykopie. Następna część pytania, jak postępujemy w przypadku inwentaryzacji i stwierdzenia niezgodności z planem zagospodarowania. To mamy rozporządzenie w sprawie standardów, o tym mówi w paragrafie 23.1. Pomiar geodezyjny w toku budowy obejmuje, tutaj jest najważniejszy punkt trzeci, geodezyjną inwentaryzację powykonawczą obiektów lub ich elementów. I tutaj punkt 4. W razie stwierdzenia rozbieżności między wynikami pomiarów a ustaleniami projektu budowlanego, fakt ten należy odnotować w dzienniku budowy lub dzienniku montażu oraz udokumentować szkicami. Więc to mamy pierwszy dokument, który dokumentuje właśnie niezgodności z planem zagospodarowania. No i drugi, o tym mówi ustawa Prawo budowlane, artykuł 57.1. Do zawiadomienia o zakończeniu budowy obiektu budowlanego lub wniosku o udzielenie pozwolenia na użytkowanie inwestor jest obowiązany dołączyć dokumentację geodezyjną zawierającą wyniki geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej, w tym mapę z inwentaryzacji powykonawczej oraz informację, i tu jest ważne, oraz informację o zgodności usytuowania obiektów budowlanych z projektem zagospodarowania działki lub terenu lub odstępstwach od tego projektu, sporządzana przez osobę posiadającą odpowiednie uprawnienia zawodowe w dziedzinie geodezji i kartografii. Myślę, że to by była odpowiedź na pierwsze pytanie. Pytanie drugie. Projektowania sieć uzbrojenia terenu. Obiekt liniowy o długości 1,3 km ma być usytuowana 2 metry od granicy działki, której punkty graniczne nie spełniają warunków dokładnościowych dla szczegółów pierwszej grupy. Czy musimy robić ustalenie i czy możemy to zrobić w zgłoszeniu, którego celem jest mapa do celów projektowych? Tutaj jeszcze taka uwaga, że te pytania to są pytania, no, które ktoś po prostu uczestniczący w tym egzaminie zapamiętał w takiej formie i w takiej formie przekazał.
Nie są publikowane przez Główny Urząd Geodezji i Kartografii pytania z egzaminów, więc możemy liczyć tylko właśnie na te osoby, które ten egzamin pisały i którym udało się zapamiętać, o co w tych pytaniach chodziło, więc one nie są też tak dosłownie tak, jak one były na egzaminie zadane, no tylko tak, jak te osoby je zapamiętały. I mamy pierwszą część pytania, czy w tym przypadku musimy wykonać ustalenie granic. Tutaj nie napisałem, ale to jest z rozporządzenia w sprawie standardów, paragraf 31.1. W przypadku, gdy w zamierzeniu budowlanym przewiduje się usytuowanie budynków w odległości mniejszej lub równej 4 metrów lub, i tu jest ważne właśnie punkt drugi, innych obiektów budowlanych w odległości mniejszej lub równej 3 metrów od granicy nieruchomości, a w zasobie brak jest danych określających położenie punktów granicznych tej granicy z dokładnością właściwą dla szczegółów pierwszej grupy. Wykonawca określa położenie tych punktów w drodze pomiaru. I tutaj mamy jeszcze punkt drugi tego paragrafu 31. W przypadku, gdy punkty graniczne nie są oznaczone na gruncie znakami granicznymi lub nie stanowią jednoznacznie identyfikowalnych elementów szczegółów terenowych, pomiar, o którym mowa w ustępie pierwszym, wykonawca poprzedza czynnościami mającymi na celu ustalenie przebiegu granic działek ewidencyjnych w trybie przepisów wydanych na podstawie artykułu 26 ustęp 2 ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne. No jest to artykuł mówiący o rozporządzeniu w sprawie ewidencji gruntów i budynków. Więc na pytanie, czy w tym przypadku musimy wykonać ustalenie granic, tak, w tym przypadku musimy to ustalenie granic wykonać. Czy w tym przypadku możemy wykonać, kolejna część pytania, czy w tym przypadku możemy wykonać ustalenie przebiegu granic w zgłoszeniu, którego celem jest mapa do celów projektowych? I tutaj odpowiedź na to pytanie mamy w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł 12, punkt 2c. W trakcie wykonywania prac geodezyjnych dopuszcza się uzupełnienie zgłoszenia prac przez, i tu mamy punkt 4, zgłoszenie wznowienia znaków granicznych, wyznaczenia punktów granicznych lub ustalenia przebiegu granic działek ewidencyjnych, o ile prace te są niezbędne do realizacji celu zgłoszonych prac geodezyjnych. Więc jeśli jest to niezbędne przy wykonywaniu mapy do celów projektowych, mamy takie prawo, żeby zgłosić w tym samym zgłoszeniu pracę, właśnie która będzie polegała na wznowieniu znaków granicznych, wyznaczeniu punktów granicznych lub ustaleniu przebiegu granic działek ewidencyjnych. Ok, i to byśmy mieli pytanie drugie. I zostało nam jeszcze pytanie trzecie. I w pytaniu trzecim chodziło mniej więcej o to, by ktoś zapamiętał to pytanie w taki sposób właśnie. Był rysunek rzutu poziomego budynku, podobny do rysunku szóstego z załącznika do rozporządzenia w sprawie usytuowania budynków. To jest ten rysunek właśnie, z tą różnicą, że miara 4 metry do okna w ścianie nierównoległej do granicy była narysowana z drugiej strony, więc to zapewne chodzi o to, po prostu nie było 4 metry do okna, tylko okno było bliżej niż 4 metry do granicy. Była informacja, że budynek ma 6 metrów wysokości. Czy można tak usytuować budynek? Czy rozbiórka tego budynku wymaga pozwolenia na rozbiórkę? Podać definicję kondygnacji. Tutaj mamy rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki usytuowanie i ich usytuowanie. I to jest ważne, żeby nie pominąć tego aspektu, że były do tego rozporządzenia zmieniające z dnia 27 października 2023 i z dnia 9 maja 2024. Nie ma jeszcze rozporządzenia, tekstu jednolitego rozporządzenia, więc w samym rozporządzeniu jeszcze tego nie będzie, ale trzeba pamiętać właśnie o tych rozporządzeniach zmieniających to rozporządzenie. I w paragrafie 12.1 tego rozporządzenia, jeżeli z przepisów, no są jakieś przepisy podane lub przepisów odrębnych określających dopuszczalne odległości niektórych budowli od budynków nie wynikają inne wymagania, budynek na działce budowlanej należy sytuować w odległości od granicy tej działki nie mniejszej niż. I tutaj dla nas jest najistotniejszy ten punkt 1, 4 metry w przypadku budynku zwróconego ścianą z oknami lub drzwiami w stronę tej granicy. Przy czym każdą płaszczyznę powstałą w wyniku załamania lub uskoku ściany traktuje się jako oddzielną ścianę. I tutaj jeszcze mamy punkt 1a, właśnie dodany jednym z tych rozporządzeń zmieniających. Dopuszcza się usytuowanie budynku w przypadku, o którym mowa w ustępie 1.1 W odległości mniejszej niż 4 metry, lecz nie mniejszej niż 3 metry od granicy działki budowlanej, przy spełnieniu łącznie następujących warunków. Ściana budynku jest usytuowana w sposób inny niż równoległy do tej granicy działki i 2. Odległość zewnętrznej krawędzi okna lub drzwi wynosi mniej niż 4 metry od granicy działki. To jest właśnie tutaj pokazane na tym rysunku z rozporządzenia. Kolejna część pytania, czy rozbiórka tego budynku wymaga pozwolenia na rozbiórkę. Tu jest istotna ta informacja w pytaniu, że budynek ma 6 metrów wysokości, ponieważ w ustawie Prawo budowlane w artykule 31.1 czytamy: nie wymaga decyzji o pozwoleniu na rozbiórkę, ale wymaga zgłoszenia. Rozbiórka budynków i budowli o wysokości poniżej 8 metrów, jeżeli ich odległość od granicy działki jest nie mniejsza niż połowa wysokości. Więc w tym przypadku nie wymaga pozwolenia na rozbiórkę, ale wymaga zgłoszenia rozbiórka takiego budynku. No i ostatnia część pytania, podać definicję kondygnacji. Tej definicji kondygnacji mamy w tym rozporządzeniu właśnie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. W paragrafie 3, ilekroć w rozporządzeniu jest mowa o, i punkt 16 kondygnacji. Należy przez to rozumieć poziomą część budynku zawartą pomiędzy powierzchnią posadzki na stropie lub najwyżej położonej warstwy podłogowej na gruncie, a powierzchnią posadzki na stropie lub warstwy osłaniającej izolację cieplną stropu znajdującego się nad tą częścią budynku, przy czym za kondygnację uważa się także poddasze z pomieszczeniami przeznaczonymi na pobyt ludzi oraz poziomą część budynku stanowiącą przestrzeń na urządzenia techniczne, mającą średnią wysokość w świetle większą niż 2 metry. Za kondygnację nie uznaje się nadbudówek ponad dachem, takich jak maszynownia dźwigu, centrala wentylacyjna, centrala klimatyzacyjna, obudowa wyjścia z klatki schodowej, kotłownia lub inne pomieszczenia techniczne. W kolejnych punktach mamy jeszcze definicję kondygnacji podziemnej. Należy przez to rozumieć kondygnację zagłębioną poniżej poziomu przylegającego do niej terenu, co najmniej w połowie jej wysokości w świetle, a także każdą usytuowaną nad nią kondygnację oraz punkt 18 kondygnacji nadziemnej. Należy przez to rozumieć każdą kondygnację nie będącą kondygnacją podziemną.
Ok, i to by była taka moja odpowiedź na te trzy pytania. Oczywiście, jeśli macie jakieś uwagi, coś byście dodali, coś byście zmienili, dawajcie znać w komentarzach. Jeśli coś jest nie tak, też mnie poprawcie. I co? Tekstową część tych pytań w formie tekstu będziecie mieć na mojej stronie internetowej. Link jak zawsze będzie poniżej filmu. Zostawcie jakąś subskrypcję, jeśli wam się do czegoś to przydało, te moje odpowiedzi na te pytania, jakiegoś lajka, bo to pomoże tym filmom zyskać troszkę większy zasięg. Być może ktoś skorzysta. Tymczasem trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!